Dzień dobry, witam serdecznie. Moi drodzy, kontynuuję czytanie i komentowanie waszych opinii na temat moich książek, opinii, które umieszczacie na portalu Lubimy Czytać. Ja przypomnę tylko, że w mojej księgarence księgarenka.marfish.pl możecie także umieszczać opinie, niekoniecznie muszą być one publikowane na portalu Lubimy Czytać, aczkolwiek sugeruję i polecam portal Lubimy Czytać, bo on jest dostępny i znany wszystkim tym, którzy lubią książki, tak można by było powiedzieć, lubią czytać. Te filmy, opinie zazwyczaj nagrywam w plenerze, gdzieś na jakimś ciekawym tle. Niestety od kilku dni w mojej miejscowości ciągle wieje i to mi zagłusza mikrofon. Już próbowałem to nagrać na zewnątrz, ale to się nie udaje. Wobec tego no, trudno. Startujemy z tym, bo czas ku temu najwyższy, żeby to uruchomić, żeby te opinie poszły, że tak powiem, w świat. Opinia o, chciałem powiedzieć, trylogii fantasy Król Myśli. Nie, tym razem o Cieniu przeszłości. Pierwsza, ale to nie opinia, to nieporozumienie. I postaram się, może się to uda, to nieporozumienie w jakiś sposób tutaj ogarnąć, wyprostować. Użytkownik, który się podpisał imieniem Dariusz na portalu Lubimy Czytać. Ja najpierw przeczytam w całości, dopiero potem odniosę się do tego, co zostało tutaj napisane. Zakupiłem tę książkę, a tania nie była. Za namową pana Marka Malmana, autora książki, który na swoim kanale YouTube przedstawiał ją na wielu filmach jako pierwszą część trylogii fantasy. A co otrzymałem? Jakiś smętny thriller, którego akcja zamiast być osadzona w jakiejś ciekawej lokacji jak Szkocja, Nowy Jork czy Etiopia, skupia się na jakiejś nic nieznaczącej polskiej wsi zwanej Pyrzycami. Książkę da się przeczytać, co prawda, z nudów, ale gdzie obiecane smoki, miecze i magia? Chyba cała magia została w zaczarowanej makówce autora i pożytkuje ją do robienia filmów o teoriach spiskowych. Jeny, jak ja to przeczytałem, mówię, kurczę, o co chodzi? O co chodzi? Jak to się stało?
Nie ma takiej możliwości, żebym po otrzymaniu zamówienia wysłał nie tę książkę. Ja mam stałą sprzedaż, natomiast nie jest to taka sprzedaż, wiecie, że wysyłam setki książek dziennie. Więc tutaj nie mogło dojść do jakiegoś takiego nieporozumienia, w którym no, wysłałbym nie tą powieść, co chciałem, co była zamówiona. I tak myślałem długo na ten temat i chyba dochodzę do wniosku, panie Darku, pan tu pisze, że na swoim kanale przedstawiał ją na wielu filmach jako pierwszą część trylogii fantasy. Chyba tutaj zaszło niezrozumienie z pańskiej strony, bo ja owszem, na swoim kanale bardzo mocno ostatnimi miesiącami no, wzywałem was, prosiłem was do wsparcia wydania Cienia Przeszłości, podpierając się tym, co już mam w dorobku, czyli tą trylogią fantasy Król Myśli, o której pan zapewne pomyślał. Panie Darku, niech pan sobie teraz odpowie na pytanie, czy pan zamawiał książkę w księgarence, czy pan dokonywał wpłaty na zrzutce? To jest najważniejsze pytanie, na które pan powinien sobie odpowiedzieć, bo ja na to pytanie nie potrafię odpowiedzieć. Moim zdaniem wspierał pan wydanie Cienia Przeszłości, wydanie mojego thrillera Cień Przeszłości na zrzutce, bo w księgarence takiego zamówienia nie mam. Tak mi się wydaje, to jest moje zdanie. Ale panie Darku, spokojnie, dojdziemy do konsensusu, mam taką nadzieję, ale to musi z pańskiej strony wyjść. Ja rzucę dzisiaj propozycję. Tylko muszę się niestety odnieść do kilku rzeczy. Muszę się niestety odnieść do kilku rzeczy. Za jedno dziękuję, za jedno zdanie dziękuję. Książkę da się przeczytać, co prawda. Książkę da się przeczytać. Okej, cieszy mnie to bardzo, że da się ją przeczytać. Słuchajcie, thriller to nie jest powieść fantasy, to jest zupełnie inny klimat, zupełnie co innego i czasami może on nie odpowiadać czytelnikom. Ja sobie zdaję z tego sprawę, zresztą Cień Przeszłości jest tak napisany i tam są wplecione takie wątki i takie informacje, które z samego założenia mają budzić kontrowersje, mają być kontrowersyjne. Mam nadzieję, że do tego dojdzie i że niektórzy będą zadowoleni, a inni będą wręcz przeciwnie, niezadowoleni z tej powieści. Taki był plan, taki był cel tego. Teraz tak, druga rzecz.
Panie Darku, moje miasto Pyrzyce jest starsze od Krakowa i ja sobie wypraszam nazywanie go wsią. Po prostu nie zgadzam się to. Wypraszam sobie nazywanie miasta Pyrzyce wsią. Jest to miejsce, w którym żyli Słowianie już w IX wieku naszej ery. Tak przynajmniej twierdzą archeolodzy, którzy teraz dokonują tutaj wykopalisk na terenie dawnego grodziska. A czy lokalizacja Nowy Jork, Szkocja czy Etiopia jest lepsza od Pyrzyc? Wątpię szczerze. Lokalizacja w wypadku thrillera nie ma tutaj większego znaczenia. Może mieć, tak? Bo możemy tam zrobić taką historię powiązaną właśnie z czymś, co się wydarzyło w danej miejscowości. Natomiast tu w moim przypadku nie ma to żadnego znaczenia. Poza tym akcja książki nie rozgrywa się tylko w Pyrzycach, ale także w Lublinie, w miejscowościach obok i jeszcze gdzieś. Aha, a właśnie, ale tego już nie powiem, bo chcę, żebyście to przeczytali, bo to jest właśnie czymś, co chciałbym, żeby tak mocno drgnęło o tej książce. Jeszcze jedna rzecz, którą tutaj chciałbym... Tak. Książkę da się przeczytać, co prawda, ale gdzie obiecane smoki, miecze i magia? No nie w cieniu przeszłości, panie Darku, w trylogii Król Myśli. Teraz mam dla pana szczególną propozycję. Ponieważ podpisał się pan jako Darek, no miał pan prawo, Dariusz, miał pan prawo, ja nie wiem, kim pan jest. Nie mam pojęcia, bo jest pan dla mnie osobą anonimową na portalu Lubimy Czytać. Tylko dwie opinie pan ma zamieszczone, więc kompletnie nie wiem, z kim rozmawiam, do kogo mówię. Panie Darku, jeśli chodziło panu o trylogię fantasy Król Myśli, jeśli pan chciał tę książkę ode mnie kupić, to bardzo mnie to cieszy i zachęcam pana, żeby pan się nie zniechęcał i kontynuował kontakt ze mną. Ale ponieważ pod pana tutaj też się mogą podpiąć inne osoby, jeśli ja z tego konta, z konta Dariusz, nie wiem, czy ta kamera w końcu to złapie. Tak chyba będzie widać. Z konta Dariusz Za pomocą poczty na portalu Lubimy Czytać dostanę od pana kontakt, nawiążemy ze sobą kontakt, to obiecuję panu, obiecuję to panu przy świadkach tych, którzy mnie oglądają, że trylogię fantasy Król Myśli, tam gdzie są smoki, miecze, magia, dostanie pan ode mnie w hiper niskiej cenie, w takiej cenie bardzo, ale to naprawdę bardzo promocyjnej. Panie Darku, naprawdę bardzo promocyjnej. Moim zdaniem jakoś musiał mnie pan źle zrozumieć, oglądając te filmy, bo chodziło o zrzutkę na Cień przeszłości i ja tak faktycznie podpierałem się tą swoją historią, bo czym miałem się podeprzeć? Mówiłem o trylogii Król Myśli. I panie Darku, jeszcze raz. Zrzutka czy zamówienie za pośrednictwem księgarenki? Moim zdaniem była to zrzutka, ale nie mogę pana z nikim, że tak powiem, skojarzyć, bo nie mogę, no, po prostu nie mam takiej możliwości. Jedna rzecz tutaj jeszcze, która wymaga, no, mógłbym w zasadzie o tym nie mówić, ale dobra, nie, to pominę, to niech tam będzie. O tej makówce mówię, dobra, niech tam będzie, coś tam, ktoś tam. Zaczarowanej makówce autora i pożytkuję ją do robienia filmów o teoriach spiskowych. Tak, panie Darku, tak. I wszyscy, którzy mnie słuchają. Interesują mnie teorie spiskowe. Jako pisarza fantasy interesują mnie teorie spiskowe. Szukam tam pewnych pomysłów na kolejną fabułę, na kolejną książkę, powieść fantasy. Dlatego grzebię w tych teoriach, a ponieważ ja jestem youtuberem i co mi się tam uda wygrzebać ciekawego, to po prostu nagrywam i publikuję na kanale W świecie Króla Myśli. Niech ludzie też mają do tego dostęp, tak? Także to, że... Jak to było powiedziane? Ach, urządzenia. Same sobie... Pożytkuję, że pożytkuję tę swoją energię na robienie filmów o teoriach spiskowych, to z czasem przyniesie to efekt w postaci nowej powieści. Być może tak jak pan chce. Smoki, magia, miecze, a być może coś zupełnie innego. Nie wiem. Na razie poszerzam horyzonty. Na razie szukam pomysłów i czekam na to, którą książkę, bo zaczęte są dwie, którą książkę dokończę, którą powieść dokończę. Być może zacznę zupełnie inną, zupełnie nową. Na razie robię sobie taki małą przerwę w pisaniu. I mam zamiar tutaj dość mocno pokazywać to, co już udało mi się dokończyć, czyli trylogię fantasy Król Myśli i Cień Przeszłości. Panie Darku, jeszcze raz. Za pośrednictwem portalu Lubimy Czytać. Tam jest poczta wewnętrzna, tam można się kontaktować między użytkownikami tej aplikacji. Za pośrednictwem tego portalu, nie inaczej, z tego konta, z którego pan napisał opinię, kontakt do mnie i naprawdę będzie to naprawdę hiper niska cena. No, nie dam tego panu za darmo, nie, bo ja niestety nie jestem milionerem i nie mogę rozdać, szczególnie milionerzy nie rozdają swoich produktów, tak? Ale nie mogę, nie stać mnie na to, żeby rozdawać swoje książki, bo ja za nie płacę, ale mogę w drodze wyjątków, w podziękowaniu za tak atrakcyjną tą opinię, dać panu hiper niską cenę. Naprawdę bardzo niską cenę tych powieści w porównaniu z tym, co wisi tam w księgarence. To by było na tyle. Zachęcam Was do pisania opinii na portalu Lubimy Czytać. Ja się postaram je w miarę na bieżąco tutaj nagrywać, komentować i chwalić się nimi. Myślę, że tych opinii jeszcze troszkę przybędzie, bo chociaż o Królu Myśli przestały się publikować, to ja mam taką nadzieję, że one jeszcze się będą publikować. A Cień Przeszłości jest nowy i on tam przez jakieś 2 lata powinno się ukazać na Lubimy Czytać kilkanaście, może kilkadziesiąt opinii, które będę mógł tutaj skomentować. Bo tak jak mówię, Cień Przeszłości to nie jest taka zwykła książeczka. Tam jest zawarte coś więcej, coś głębiej w tej fabule, która wydaje się być prosta, lekka, łatwa, taka sobie. Nie. Tam jest coś głębiej. I czekam, aż ktoś do tego głębiej się dokopie. Dziękuję za uwagę.